Dzień dobry, witam Was serdecznie w drugim odcinku moich tutaj politycznych i różnych innych rozważań, takiej trochę publicystyki. Łukasz Czemerys przed Wami. Pochwalę się, jaki kubek znalazłem już jakiś czas temu. Nikt Wam tyle nie da, ile my obiecamy. Może to nie do końca było widać. W jednym z marketów udało mi się takie cacko w stylu trochę PRL-owskim znaleźć, ale hasło na kampanię w sam raz. A dzisiaj chcieliśmy się zająć właśnie podsumowaniem kończącej się kampanii. Już za kilkanaście godzin, dokładnie od teraz to za 9 godzin cisza wyborcza. Jaka to była kampania? Na pewno to była długa kampania. Ktoś też powie, że chyba była nudna to kampania w porównaniu do innych pozostałych kampanii. Politycy zawsze będą uważali, że to będą jedne z ważniejszych wyborów. To zawsze da się uzasadnić, że to będą ważne wybory w taki albo inny sposób. Natomiast też pamiętajcie, że jak w każdej kampanii były pewne smaczki, dzisiaj to postaramy się podsumować. Nie tyle smaczki, co ja bym może trochę za grubo, ale chcę trochę to grubiej powiedzieć o pewnego rodzaju aferach. O aferach. Zainspirowała mnie do tego dzisiejsza afera, która wypłynęła. Ona nie wypłynęła dzisiaj, ale gdzieś tam dzisiaj o niej się pisze najwięcej, a mianowicie afera dotycząca, po kolei przelecimy sobie wszystkich kandydatów, mam nadzieję, że wszystkich, że nie zapomnę o nikim, a mianowicie afera dotycząca Szymona Hołowni. Szymon Hołownia spierał się w debacie z jednym z pozostałych swoich konkurentów o to, czy znak Polski Walczącej dalej znajduje się tam, gdzie się powinien znajdować, ze względu na, czy w Sejmie, ze względu na remont twierdził, że on tam się nie znajdował przez krótki czas, ale już wrócił. Okazuje się, że znak ten odnalazł się w Radomiu w muzeum i nie znajduje się wcale w Sejmie. No można powiedzieć takie kłamstewko duże, nieduże, tak, no gdzieś tam na finiszu kampanii. To, co jest, myślę, ważne, to, co gdzieś tam przez szereg miesięcy dotyczyło, już podsumowując, nie tylko szukając afer, ale podsumowując kampanię Hołowni, to dla mnie osobiście hasło będzie dobrze, to jest trochę taka afera, dotyczy tego hasła, ponieważ no jeżeli druga osoba w państwie od półtora roku, moi drodzy, parlamentarne wybory już prawie trwa połowa kadencji Sejmu, którego marszałkiem jest, czyli drugą najważniejszą osobą w państwie jest Szymon Hołownia, to już połowa kadencji się zbliża, już za pasem, a Szymona hasłem jest, słuchajcie, jak ja zostanę pierwszą osobą w państwie, to będzie dobrze. Czyli to znaczy, że teraz nie jest dobrze, to znaczy, że nie będzie bardzo dobrze, będzie dobrze.
Słabe? Chyba tylko tyle możemy powiedzieć, że przez półtora roku nie udało się nic dobrego drugiej osobie w państwie naszym zrobić. Do tego stopnia, że on obiecuje, że będzie dobrze, kiedy on wygra te wybory. Słabe. Ale to nie najgrubsza afera, to też prawda. To są inne grubsze afery przy innych kandydatach. Myślę, że grubo teraz wpadł, wywrócił się wręcz na ostatniej prostej. Zdaniem sondaży główny faworyt do objęcia tutaj Pałacu Prezydenckiego, Rafał Trzaskowski. No słuchajcie, kto z was nie widział tych reklam, za chwilkę tutaj zobaczymy, kto z was nie widział tych reklam, to jest jakiś w ogóle absurd, totalny absurd, że jest jakaś fundacja promocji frekwencji wyborczej, jedna, druga, trzecia taka fundacja, na przykład ta fundacja Twój Głos jest Ważny, i że oni to puszczają. O takich treściach ja mogę się z pewnymi poglądami zgodzić, z pewnymi się mogę nie zgodzić, natomiast polskie prawo wyborcze i finansowanie tego prawa jasno określa, w jaki sposób i kto może wspierać kampanię, może finansować tą kampanię. I tutaj Rafał Trzaskowski bardzo grubo się tutaj przejechał. Mam nadzieję, że szybko jeszcze będzie jakaś reakcja PKW. A samo to, w jaki sposób NASK nagłośnił tą kampanię, to jest też skandal. To jest kolejna afera, o której jakby ja chcę powiedzieć, a mianowicie NASK wydał, pewnie czytaliście, komunikat, że jest afera z finansowaniem kampanii spoza Polski i zamieszani w to są Trzaskowski, zamieszani w to są Mentzen i Nawrocki. Tylko teraz co to znaczy, w jaki sposób są zamieszani? Otóż kampania wspiera Nawrockiego, a nie Nawrockiego, tylko Trzaskowskiego oczywiście, a jego ofiarami są Nawrocki i Mentzen tego finansowania, tej złej kampanii, można by tak powiedzieć, pod przykrywką finansowania kampanii promującej wysoką frekwencję. No to jest skandal, jakiego naprawdę jeszcze w naszym kraju nie było. I tutaj zmieniam trochę ton, zobaczcie, podnoszę głos, bo to jest naprawdę skandal. I ciężko mi powiedzieć, żeby dzisiaj taki czy owaki sąd najwyższy, czy gdzieś tam PKW zareagowała na to jeszcze przed wyborami, bo jest naprawdę ostatnia prosta i celowo oni tego, słuchajcie, zobaczcie, nie zrobią. No czy taka reklama, którą tutaj przed chwilą zobaczyliście, czy ona może ujrzeć jakby światło dzienne za pieniądze lewe, za lewą kasę? Skandal niesamowity. Tu jest już pierwsza afera, zobaczcie, z Mentzenem, która tak naprawdę no, nie dotyka bezpośrednio Mentzena. Dla mnie jeszcze większą aferą jest to, już łączę z Nawrockim, z aferą z Nawrockim. Oczywiście, no, clue tej kampanii to jest afera z mieszkaniem. Ja nie jestem tutaj władny, ja podejrzewam, że tam nie było krystalicznie, tak jako zwykły obywatel, Nawrocki broni się, że on tutaj pomagał, no ale zbyt dużo różnych tych tłumaczeń, jedno wyklucza drugie tłumaczenie. Teraz ostatnio wyszły dokumenty, że tego notariusza gdzieś tam do aresztu śledczego, wręcz do tego pana starszego, pana Jerzego bodajże, gdzieś tam z notariuszem do aresztu jeździli, żeby tylko szybko przepisał to mieszkanie. No to są warunki, no umówmy się, nie najlepsze, tak? Nie tak się przepisuje mieszkania, nie tak się kupuje mieszkania. To jest, uważam, grubymi nićmi szyte, aczkolwiek ja nie jestem tutaj też taką ostatecznie osobą, która by to weryfikowała. Ale dlaczego nazywam to aferą i jaki wpływ jest tutaj Mentzena, słuchajcie, że to jego notowania w tych sondażach de facto po tej aferze Nawrockiego, tak można powiedzieć, Mentzen się nie wywrócił, ale wywrócił się Nawrocki, więc sondaże spadły Mentzenowi. To jest kolejna afera, którą tutaj chciałem wam przytoczyć przed jeszcze tutaj ciszą wyborczą, przed wyborami. Może to wpłynie w jakiś sposób, jak będziecie głosować. No, z Nawrockim afer wyszło całkiem sporo. No też trzeba przyznać, że PiS miał problem z wyborem kandydata, tak? Ten niebo coś tam, ten niebo nieżonaty, ten niebo jakiś tam jeszcze. Padło na Karola Nawrockiego, ale chyba nie wszystko dobrze tam sztab PiSu przebadał, bo szczerze po prostu mi będzie trochę wstyd, kiedy pisarz Tadeusz Batyr, wiecie o czym mówię, no niby to jest z jednej strony normalne, że ktoś pisze pod pseudonimem, natomiast wychwalać samego siebie pod pseudonimem, czyli w książce wychwalam Nawrockiego, później Nawrocki wychwala Batyra w wywiadach, to się wszystko po prostu nie trzyma kupy, a już na pewno nie na stanowisku prezydenta. Słabo, słabo to będzie wyglądało. Podobnie jak trochę słabo będzie wyglądało, kiedy prezydentem zostanie gość, pomimo naprawdę dużego gdzieś tam z mojej strony szacunku dla tego, dla tych poglądów, które przedstawia, dla jego oratorstwa, można powiedzieć, dla jego tutaj wypowiedzi, dla jego poglądów, ale forma, którą działa, którą przedstawia Grzegorz Braun, no ja bym po prostu nie chciał, żeby mój prezydent to była osoba, która gdzieś tam depcze flagę inną, nie? Chociaż to nie jest flaga państwowa, jakby tutaj ja nie mówię o naruszeniach gdzieś tam prawa, ale o takim właśnie agresywnym, bardzo agresywnym podejściu, żeby on nie miał tej zdolności rozmowy, nie wiem, no z każdym, tak? Z każdym. Ja sobie nie wyobrażam, żeby Grzegorz Braun na przykład rozmawiał na jakiekolwiek tematy z władzami Izraela, żeby on doprowadził tutaj te ich roszczenia i tak dalej do jakiegoś, czy z Niemcami, żeby siadał do stołu i rozmawiał, tak? O roszczeniach, dla nas, o odszkodowaniach, tak? Więc jakby No tutaj trochę to nie ten format, trochę to nie format prezydencki, chociaż uważam na przykład, że mówcą jest najlepszym ze wszystkich kandydatów, nie? Także no tutaj to po prostu zwyczajnie mi nie pasuje do formatu prezydenta. To też jest swego rodzaju pewna afera z tym deptaniem flagi, z gaśnicami, to gaśnice to były już dawno, nie? Ale gdzieś tam się to ciągnie, ten brak immunitetu, no różnie to wygląda. Przejdźmy do takich kandydatów, powiedzmy z drugiego bieguna sondaży. To oczywiście sondaże im nie sprzyjają, natomiast <laughs> nie wiem, jak to nazwać, ale na przykład poseł Jakubiak. Poseł Jakubiak, który też z całą sympatią dla tego człowieka, przedsiębiorca, nie będę ukrywał, że smaczne wyroby gdzieś tam produkuje browar Jakubiaka. Natomiast no, afera z kupowaniem głosów prawdopodobnie, podobnie zresztą jak pan Bartoszewicz, tak, to chyba gdzieś tam jeden człowiek nawet za to odpowiadał. No tutaj słuchajcie, ja bym nie chciał, tak, żeby to tutaj był szwindel na samym początku tego wyścigu i tu już wiadomo, że coś jest nie tak. To trochę tak jak z Nawrockim, gdzieś jakieś stare sprawy, tak jak z Trzaskowskim, który zmienia swoje poglądy, a dodatkowo finansowanie to z zagranicy i jeszcze ten sposób przedstawienia tej afery, nie? Że tu Nawrocki jest zamieszany, Mentzen jest zamieszany, ale oni są ofiarami tego, więc jakby w jakiś sposób są zamieszani. Nie mylmy sprawców z ofiarami. Wracając do Bartoszewicza, do Jakubiaka, no tutaj słabo to wygląda. To dzisiaj punktujemy tylko te najsłabsze, bo wiele, wiele rzeczy wygląda bardzo dobrze, ale dzisiaj punktujemy te potknięcia, te wywrotki. No i to wygląda naprawdę, naprawdę słabo, kiedy te głosy, nawet sam Jakubiak coś takiego tam przyznał, czy w jakiś taki sposób się wypowiadał na temat tej zbiórki głosów. Natomiast no, tutaj też zły jest system, nie? Okay? Żeby to było jasne. Jakubiak na przykład dla mnie, nie wiem, czy to w kategorii afery, ale takich no na pewno potknięć, <laughs> że on nie zrobił tych spotów wyborczych w ogóle. Są spoty po kolei różnych kandydatów i na początku nie czekam, czekam, nie ma spotu Jakubiaka, nie przysłali. No to i w jaki sposób on ma wykorzystać ten czas antenowy, którego, słuchajcie, no i tak mają opozycyjni w TVP w likwidacji bardzo mało, bardzo ubogo. Kolejna osoba, no Maciak. Pan Maciak, chyba największy aferzysta. Właśnie, pytanie, czy aferzysta, nie? Bo tutaj pamiętacie, jak PiS narzekał na PO, że Tusk rozmawiał z Putinem. PO-wcy na PiS, że ten uciekł na Białoruś i tak dalej, jakiś tam zdrajca, agent, że PiS rozmawia z Rosją, Konfederacja to w ogóle miała być taka super prorosyjska i tak dalej, czy to Grzegorz Braun, czy w ogóle Konfederacja. Natomiast zobaczcie, tutaj jest gościu, wychodzi, na białym koniu wjeżdża i wychwala Putina pod niebiosa. No właśnie, czy to afera, czy to daleko posunięta wolność słowa? No Napiszcie w komentarzach, co w ogóle uważacie na temat tych wszystkich wymienionych przeze mnie afer. I jeszcze został nam między innymi Marek Woch z tego, nie chcę używać tego słowa, ale z tych gdzieś tam w ogonie ciągnących się w sondażach kandydatów. No Marek Woch, który na każde pytanie odpowiada w ten sam sposób, że on urodził się tyle i tyle lat temu w licznej rodzinie w Kąkolewnicy. No faktycznie ta Kąkolewnica stała się już teraz sławna, więc można powiedzieć, że może w tych wyborach na wójta będzie miał większe szanse, bo rozsławił Kąkolewnicę w całej Polsce. Dla mnie taka mała aferka dotycząca w ogóle bezpartyjnych samorządowców. Ja pamiętam wybory parlamentarne i tutaj ja jestem z województwa lubelskiego, w województwie lubelskim, tylko nie w moim okręgu, ale w wyborach jedynką w bezpartyjnych, ja w ogóle myślałem, że to właśnie Marek Woch, ale sprawdziłem i nie. Jedynką w wyborach parlamentarnych był, słuchajcie, w bezpartyjnych samorządowcach. Był gość, który był przedstawicielem partii Prawo i Sprawiedliwość, był członkiem innej partii i startował z jedynką z bezpartyjnych. No tacy to super bezpartyjni byli wtedy z jedynką partyjną, nie? No ale to jakaś taka dawno drobnostka, może drobnostka, może nie drobnostka. Dobrze. Kolejne osoby, no cóż, przyznam szczerze, Magda Biejat, pani marszałek Senatu, jestem nauczycielem geografii. Trochę mi by było niezręcznie, trochę czułbym się kopnięty w zadek, jeśli osoba, która nie ma no tak podstawowej wiedzy, ale to tak podstawowej wiedzy, prezydent, żeby nie wiedział, z kim Polska sąsiaduje, nie wiem, z jakąś Słowenią tam, no ludzie kochani, no kurczę blade, kurczę blade. Miła osoba, miła osoba, już to mówiłem zresztą w poprzednim filmiku, ale pomijam poglądy nawet, nie, bo to ja jestem przeciwnikiem demokracji, ale mamy demokrację, więc niech tak zostanie, ale stosujmy tą demokrację mądrze, no nie wybierajmy takich osób, za które nam po prostu zwyczajnie będzie wstyd, za które nam po prostu zwyczajnie będzie wstyd, za ich brak podstawowej wiedzy, no na tak niskim poziomie, że szok. Kolejni kandydaci, no to pani chociażby pani Senyszyn. W tej kampanii dużo osób ją, wow, ale zrobiła furorę, no tak trochę też jak Stanowski, tak trochę żartuje, trochę coś tam, jak powiedziała też tam, że ona też nie zostanie prezydentem, chociaż nigdzie nie była, to słuchajcie, malutka afera, ona ma wszędzie tu przyklejone SLD i to wcale nie jest Sojusz Lewicy Demokratycznej, który jej nie popiera, a jest to Stowarzyszenie Lewicy Demokratycznej, tak, czy czegoś tam. No niesamowite, że można tak tą nazwę wykorzystywać. Oczywiście ona jest skojarzona z SLD i jakby tutaj nie ma z tym problemu, natomiast no jakby tak To, co ona ma przypięte na plakatach, na gdzieś tam przypinkę nosi SLD, to nie jest Sojusz Lewicy Demokratycznej. Nie wiem, no, na zasadzie podszywania się chyba, tak? Podszywania się to jest to. I w ten sposób mamy omówionych chyba wszystkich albo większość kandydatów. Z mojej strony to tyle. Za chwilę cisza wyborcza. Pamiętajcie o tym, żeby nie łamać tych zasad. One są chyba niepotrzebne w dobie internetu. Powinna być ta wolność słowa do ostatniej chwili, ale takie jest prawo, prawo trzeba stosować, nawet jeśli jest złe, to trzeba próbować je zmienić, ale trzeba stosować. Życzę udanych wyborów. Spotkamy się pewnie na jakimś podsumowaniu pierwszej tury, jeszcze nie wiem kiedy, będą wyniki. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Dzięki za oglądanie. Puśćcie dalej ten filmik, zostaw komentarz, like, subskrybuj. Będzie tu sporo ciekawych rzeczy, z tym, że też będziemy pewnie schodzić z tego poziomu ogólnopolskiego, kiedy już skończą się wybory, pierwsza, druga tura, kiedy już będzie, bo na chwilę zejdziemy, na pewno jeszcze wrócimy, bo zależnie od tego, kto zostanie tym prezydentem ostatecznie naszym, no to tam sytuacja prawdopodobnie będzie zmieniała się, czy to w parlamencie, zobaczcie, tam mówi się, aha, jeszcze może o tym, o Hołowni wracając do pierwszego, to też trochę taka afera. Miał być tym marszałkiem rotacyjnym, a tutaj była mowa o tym, że on tej laski marszałkowskiej jakby nie odda, nie, Czarzastemu, bo coś tam, bo świetnie sobie radzi. No słuchajcie, trochę złamanie pewnych ustaleń, nawet jeśli te ustalenia są złe, nawet jeżeli, no to na takie zasady się umówił. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia, powodzenia na wyborach. Idźcie, idźcie do wyborów.